Siemanko, dzień dobry. Trochę siara, bo jesteśmy trzecia odsłona filmu z tej budowy, jesteśmy trzeci raz w tym samym miejscu. No tak bywa. Żeśmy robili pierw tą lewą stronę, cały podjazd, tutaj później ten wjaździk, a i nie starczyło nam kostki, musimy teraz to dorobić. To zrywaliśmy w poprzednim odcinku, ten kawałek. Tu teraz dosypujemy świeże posypki. Nie musimy tego zagęszczać, bo tej posypki jest tutaj 2 do 5 cm, może maksymalnie. Pod spodem jeszcze jest ta stara posypka. Zerwaliśmy tylko tyle, że można było świeżą posypkę nasypać, ściągnąć i ułożyć. Ściągamy deską, listwą nastawną, co tam macie, co pasuje. Tu jest 80 cm. Także to, co tam pasuje wam, jaka listwa, czy tam deskę sobie tniecie, to tam nie ma znaczenia. 5,5 cm wycięte przy obrzeżu. Ta kostka czy płyta nie schodzi tak mocno, tak szybko, także nie robicie za wysoko, bo jest duża powierzchnia kostki, płyty i nie zejdzie wam tak, jakbyście to robili małą kostką, że przejdziecie zagęszczarką i wam pół centymetra, albo nawet centymetr. Niektórzy robią, że centymetr zejdzie. Nie, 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 centymetra wam to nigdy nie zejdzie. Jak zejdzie pół centymetra, to jest naprawdę już podejrzanie dużo. Naprawdę, bo to jest 3 mm, ona się ruszy, ona się między sobą ułoży i to jest maks. Tutaj kładziemy, układamy. Tam majster rył, czy będzie rył? Rył. To już jest spłukane z tamtej strony, bo tam w poprzednim odcinku też wspominałem, że będzie przy furtce, będą betony wycinane. I tam majster właśnie wypełniał te kostki. Tu jeszcze robi docinkę, bo jest skos przy tej skrzyneczce. Profilaktycznie. Zagęszczamy, wiadomo, kończymy to i przechodzimy na drugą stronę. Tu w międzyczasie składał się ten śmietnik, kojec na śmietnik. To, co pytałem, jak to nazwać. Zagroda, kojec na śmietnik. Tu jesteśmy kawałeczek dalej. Tu powstawał w międzyczasie, jak ten kojec tam majster wykładał. Ten chodniczek i opaska przy budynku. Zobaczcie, taka mała, 40. Dlaczego tak? Ten język tu w lewą stronę jest po to, aby połączyć to z placem po prawej stronie. To jest ten cały plac przed domem. Żeby po prostu jakby staniecie przed domem i widzicie, że ten chodnik skręca w ogród. Gdzieś tam znika. Bo tutaj jeszcze jest chodnik dookoła, tam jest ta szklarnia ala, widzicie? Ten ogród zimowy i ten stary chodnik okala ten ogród zimowy. No ale tego nie robimy, tego nie ma w planach i nie będziemy tego robić, żeby to po prostu wyglądało jakoś z przodu, jak staniecie, żeby się ten, wiecie, ten stary chodnik tutaj nie kleił do tego podjazdu. Jest zrobione tak, jak jest. Tak, żeby właśnie oszukać trochę oko. Jak z przodu staniecie, to widzicie, że to wchodzi w ogród. Ściągamy, nasypujemy posypki piaskowo-cementowej.
Tutaj chyba zagęszczarki majster nawet nie użył. Nie, nie potrzeba. Jak piasek macie wilgotny, tak naprawdę na tym chodniku dobrze zdepczecie, albo na przykład taką babą, wiecie, ręczną zagęszczarką ubijecie, wystarczy. Byle nie było miękko. Ściągamy tą listwą nastawną od Mimala, akurat to nam się przydała, bo to jest dwustronna na chodniki. I jedziemy jakby ciągłość wzoru. Ciągłość wzoru z placu, chodnik był tak samo właśnie od ściany ustawiony na ciągłość wzoru, żeby po prostu jakoś to miał ręce i nogi, bo chodnik, bo to, bo tamto, bo wiecie. I tu po prostu kończymy po lewej stronie, tak jak jest wynikowo. Opaskę 40 cm przy budynku robimy z lekkim spadem. To jest po to właśnie, żeby ogród nie leżał przy budynku, że jak deszcz pada, czy kapie, czy coś, i tak macie przy budynku zawsze coś tam, jakieś kamyki, czy coś takiego ozdobnego, więc to i tak mniej brudzi, i tak mniej brudzi. I tu lecimy ciągłość dalej. Zobaczcie, że tu majster po lewej stronie sobie położył równo, do poziomicy przyłożył wszystkie płytki, narysował i teraz będzie musiał wszystkie uciąć. Bo tam wypełniamy kostką, tam był kiedyś kamyk, ale 37, takie 38 cm miejsca, a kostka ma 40 cm. I teraz trzeba wszystko wyciąć. Każdą trzeba skrócić. Tu jeszcze na rogu jest osadnik zamontowany. To wszystko trzeba dociąć i wtedy będziemy szli na drugą stronę. Aha, tu jeszcze musimy to podsypać lekko piaskiem, zagęścić takie, wiecie. Dograć to wszystko. Tu majster jeszcze poprawiał stare płytki, bo nie grały się z nowymi. Się nie zgrały. Zamulamy tak wstępnie prosto, żeby to nie tańczyło. Spłukujemy wodą do czystego i idziemy na drugą stronę. Druga strona to jest dosłownie, dosłownie druga strona tego kiosku. I tutaj jest to samo. Cięcie kostki, bo tu jest 37, też 38 cm. Szczelina. I teraz wypełniamy to podsypką piaskowo-cementową. To tak samo zagęszczarki żadnej nie używacie, bo nie ma sensu, bo to jest za wąsko, bo to jest za mało, bo nawet nic tam nie wejdzie. Babą możecie ubić albo ciężką nogą. Jak ktoś jest ciężki ciężką nogą, to śmiało może to ubić i to nawet nie ma nic wspólnego z chodzeniem, bo to chodzenie spokojnie sobie poradzi. Jak ubijecie podsypkę piaskowo-cementową, to cement ma zadanie związać ten piasek i on po prostu zasklepia się, wiąże i tak zostaje. Ustawiamy rureczkę, to można z oka pociągnąć deseczką, ale żeby było równo przy budynku, bo ta kostka też już jest tutaj stara, używana, trochę ona faluje, w różnych miejscach trochę tam coś wystaje. Żeby tego nie powielać, wiecie, nie przesuwać tych babolków, to się ustawia rurkę, tu widzicie deseczką się ściąga, dodeptujecie już tak, wiecie, jak już macie rurkę wstawioną, to dodeptujecie podsypkę, żeby tej podsypki było minimum równo z rurką albo nawet ciutkie wyżej. I teraz musimy sobie nazbierać płytek.
I to samo przyłożyć do łaty, tak żeby te płytki były równo w linii i ściąć. I powiem wam tak, stare płytki tak twarde, że tarcza dosłownie niemal się ślizga po nich. To musiała być chyba tarcza już tutaj do granitu, bo sam kamień jest w tej płytce. Nie tak jak teraz w teraźniejszych kostkach, że jest kruszywo jakieś, a pół kostki to jest jak pumeks, że dotkniesz łysą tarczą <laughs> i tak zrobisz dziurę. Tak tutaj świeża tarcza i po prostu się ślizga. No ale co zrobisz? Trzeba to dociąć, dopasować. Płytki są używane i posiadają starą jakby podsypkę, zaprawę pod spodem. Także trzeba by w miarę taką dosyć wyższą podsypkę sobie nasypać, taką miękciejszą, nie za twardą, żeby szło to każdą jedną dopasować. Trochę tam przymulamy, czyścimy. Tam jeszcze majster musiał wygrzebać z ogródka kilka płytek, bo nie było, zabrakło. I co? No i mamy zakończony rancik. Spadamy gdzie? Do kurnika będzie spadać. Następny dzień. Jesteśmy przy kurniku, a będzie to retro kurnik. Dlaczego retro? Niektórzy z Was już wiedzą, a za chwilę się dowiedzą. Wyznaczamy chodniki. Metr przed drzwiami, tu przed frontem, przed domem, wejściem. Metr, dokładnie chyba 97 cm pasuje kostka. Ta kostka po prawej stronie, którą widzicie ta na hałdzie, to będzie ta kostka. Tam zobaczcie, skos jest, skosik, takie, bo tam jest furtka, po prawej stronie jest dojście. Ale teraz stop. Zmiana. Nie będzie skosu. Robimy chodnik, jakby ten metrowy. Nie pamiętam na szerokość tutaj jak pasuje, bo wzór jest inny. Wzdłuż kostka inaczej ma wymiar, jak i w poprzek, bo wiecie, no to jest jakiś kostka typu kwiatek. Nie wiem, co to jest za kostka. Stara, ale jara. To, że jest jara, to wam mówię, jest twarda i nie idzie jej ciąć, nie idzie, nie wiem, to nie wiem, jest zrobione chyba na gilotynę. Kiedyś takie były. Teraz producenci mogą tylko się uczyć, patrzeć, jak to kiedyś było. Ten metr robimy dookoła budynku tego kurnika. Wykopujemy pod obrzeże. Obrzeże ma 20 cm wysokości. Wykopujemy na 30 cm. Nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej albo betonu, chudziaka jakiegoś tam macie. Tutaj jakichś tam kosmosów nie trzeba robić. Ale żeby coś było, coś co wiąże z cementem. Wykupujemy na 30, nasypujemy podsypki na 17 cm od sznurka i wstawiamy obrzeża.
Lecimy z całych od narożnika, tak? Tu majster teraz zaczął od narożnika, tam w kącie też było od narożnika całe i docinki są po środku, gdzieś zawsze schowane. Nigdy w narożnikach. Bo jak wsadzicie mały krawężnik na narożniku, tak? To go osłabiacie. No ten krawężnik jest malutki, jest na narożniku i wiecie, on tak ma tendencję do wypchnięcia się, do wypadnięcia na zewnątrz. A jak jest metr i metr, cały narożnik, zawsze jest mocniej. Obsyp zlane wodą, wstawione, zlane wodą, obsypane. Teraz zasypujemy to ziemią, bo jest dosyć duża różnica wysokości. I w środku musieliśmy ze środka wyciągnąć tą całą ziemię, żeby jej nie wyrzucać, nie wywozić. Podsypaliśmy to, co tutaj żeśmy zaoporowali, bo i tak będzie to udeptane, to wiadomo, każda ziemia coś waży, więc to się wszystko przydaje. Reszta podsypki wsypana w koryto, rozgarnięte i zlane wodą. Jesteśmy na następny dzień. Tu będziemy nasypywać podsypki piaskowo-cementowe. Sznurek dookoła budynku robimy po wewnętrznej. O, tu coś wyleciało, bo stało, poleciało. Po wewnętrznej, przy budynku, takie 10-12 cm od budynku, od kurnika robimy sznureczek. Ten sznurek jest centymetr wyżej od obrzeża. Wstawiamy rurki na 5,5 cm. Tam udeptujemy girą ładnie, tak dosyć stabilnie. Trochę wpychamy podsypki pod kurnik, pod jakby elewację. Nie wciskamy jej na maksa, nie wypełniamy tej szczeliny, bo to nigdy nie wypełni tej szczeliny. Możemy wypełnić, ale to trzeba ubijać. Nigdy tak nie robimy, bo nie ma takiej potrzeby. Wystarczy, że tam będzie coś wyżej, że ta kostka po prostu nie wleci. Ale nie musi to być na maksa, wiecie, powciskane tam. Nawet lepiej jak nie jest powciskane. Bo to zimą, wiadomo, coś pracuje i żeby elewacji tam nie szarpało. Nie ma szans, żeby szarpało, ale wiecie, takie dmuchanie na zimne. Nasypujemy podsypki piaskowo-cementowej. Najpierw wstawiliśmy te rurki, 5,5 cm pod sznurkiem. Ustawiliśmy rureczki. Jest centymetr spadu ponad jakby w naszą stronę. Jak będzie centymetr, półtora, to nie robi. Lepiej, żeby ten minimum centymetr. A tutaj co się dzieje? No niemalże każdą kostkę trzeba było tak, w taki sposób dotknąć. Kostka rozbiórkowa. Widzieliście pierwszy odcinek tych zmagań z tej budowy? No to już wiecie, skąd ta kostka jest. Zagęszczone, zrysowane grabiami i teraz świeżą podsypkę dosypujemy, ściągamy, żeby taka gładka powierzchnia nam wyszła. I zaczynamy tą nierówną walkę. Powiem Wam szczerze, że kostka wygląda fajnie. Fajnie, bo takich kostek nie ma. Wiadomo, że to jest stara kostka rozbiórkowa, że to jest właśnie to retro takie. Ktoś nawet w komentarzu napisał na Instagramie, że retro, czy nawet taką wiadomość dostałem, coś takiego. I faktycznie tak jest. Ma dwie duże wady ta kostka.
Nie to, że jest stara. Niech jest, bo właśnie im starsza, tym lepsza. I to jest taka fajna kostka, bo to cieszy oko, że taka kostka jeszcze jest i coś jeszcze z niej można zrobić. Ale jedna podstawowa wada to jest taka, zobaczcie, jest wszędzie docinka. Ona nie ma kawałka prostego. To, co tu z brzegu widzicie, to wypełnione, to po prostu mieliśmy jakieś tam docinki z rozbiórkowej i one pasują i więc tutaj poszły, dlatego. Ale nie ma nigdzie kawałka prostej tutaj, żeby było coś bez docinki. To jest właśnie jedna wada tej kostki, a druga to, że trzeba ją ciąć, jest tak twarda, że tarcza wyje do księżyca, jak ją dotyka. <laughs> Dosłownie. W porównaniu do tych naszych współczesnych kostek teraz, teraźniejszych, to jest kosmos, to jest przepaść, dosłownie technologiczna <laughs> przepaść. Tutaj jest cement i kruszywo w tej kostce, w nowej nie wiem co dodają. Błota chyba. Dosłownie. Tą kostką się może rzucać i jej się krzywda nie stanie. Zobaczcie, po prawej stronie stos już przygotowany, stół gotowy, stos kostek narysowanych. O, i to wszystko musimy na pół pociąć, żeby pouzupełniać te wszystkie tutaj opaski. Tu już część jest uzupełniona, tu po lewej stronie zobaczcie, jeszcze są dziurki do uzupełnienia. Tu nie mamy co, że tak powiem, się cackać, możemy lekko piaskiem zasypać. Ten piasek nie musi być zupełnie suchy, kostka się nie odbarwi. To nie jest ten typ kostki, która może czegoś się bać. Ta kostka na sobie już miała wszystko, tu nawet jak tynki robili, elewację tego budynku tam wcześniej za nami, co robiliśmy. Też tutaj ufajdana ta kostka była, to wystarczyło łopatą przeczochrać, kurczę, i ta kostka, zobaczcie, ona tu leży, to jest rozbiórkowa kostka, wystarczy ją miotłą przelecieć i ona sobie poradzi. I wyobraźcie sobie, że tutaj kawałek tam kilka metrów w prawo, za ten, z lewej strony, za domeczek, tam położyliśmy i to jest 8 godzin pracy w trzech. To jest 2 godziny samego docięcia. To, co widzicie, to jest 2 godziny samego cięcia tych półówek. To czasowo, wiecie, to trochę trwa, bo się tarcza ślizga, ona nie chce gryźć tego. Znaczy może ona gryzie, tylko to jest takie porównanie do tych współczesnych kostek, co mamy. Jak założycie nową tarczę i w tych współczesnych kostkach, którą macie, to musicie uważać, jak wchodzicie w linię, bo za dużo wyżre wam kostki. Tak mocno po prostu nowa tarcza żre. A tutaj nie, to tak nie jest. Tu normalnie jakbyście cięli twardy, taki naprawdę twardy beton. No i to jest to coś, co ta kostka ma, czego nie mają i nie będą miały współczesne. Nawet ta najlepsza kostka, bo mieliśmy z Bruk-Betu ten plac nierówności, taka duży plac był biała, tam była kostka bardzo dobra, ona się nie łuszczyła, nic, żadnych wad nie miała i była bardzo twarda, ale to i tak nie jest to, co tutaj. To jeszcze jest, brakuje tamtej kostce to, co tutaj ta kostka ma właśnie, jeśli chodzi o właściwości. Nasypuję posypki piaskowo-cementowej, na środku tu była rurka, o, jest ta rurka wstawiona na środku, bo ściągamy taką łatą, to jest ściskami stolarskimi złapana taka listwa nastawna.
My mamy ją cały czas z tego, jak to się mówi, skalibrowaną na 5,5 cm. Możecie deskę wyciąć i sobie wyciąć. My taśmą podkręcamy, podklejamy taśmą, żeby nie ciągnąć tej łaty po obrzeżu, bo to się wszystko wyciera. My to robimy, wiecie, raz za razem i to nam rok, dwa i by nam łaty po prostu starło, bo krawężnik obrzeże jest bardzo szorstkie i ostre. Nasypane, zagęszczone, zgrabione, zrysowane grabiami, ściągnięte tak, żeby było ładnie gładko. I kładziemy. I tu to samo. Zaczynamy od narożnika. Ta się w żaden sposób nie łączy tutaj z kostką po prawej stronie, z chodnikiem, bo to jest niemożliwe ten wzór połączyć. Byśmy musieli dojechać teraz tutaj tą kostką z chodnika po prawej stronie, tu gdzieś zagęszczarka stoi, i dopiero obrzeża wstawić, żeby jakby trafić w linię. No ale wiecie, nikt nie ma na to czasu, więc tutaj ten metr kostki można dociąć, skalibrować, połączyć te różne wzory i jechać. Przy ścianie i tak miała być docinka i tak, więc nie ma znaczenia, czy będzie centymetr, czy pół centymetra dłuższa, więc to w ogóle nie ma znaczenia, bo tej kostki nie idzie wymierzyć bez docinki. I tak jest docinka. Także. Tu jest trochę taka nierówność, pochyłość, bo musimy dążyć do wejścia do tej szklarni, którą widzicie. No tak jest, tutaj mieliśmy zadanie przykryć dół elewacji. Tu jest dosłownie 3 cm, nachodzimy na elewację kostką, a tam musimy wygiąć w lewą stronę to wejście, ten chodniczek, ten placyk, żeby sięgło właśnie tam pod drzwi, pod szklarnię. Spadł cały tam, czyli za szklarnią, tam za szklarnią jeszcze jest trawa, zieleń, czy wszystko tam poleci. Szybka docinka, tak jak mówiłem, tutaj trochę mniej niż 2 godziny, z 1,5 godziny nam to zajęło. No ale co, trzeba to zrobić, tak? Kostka, powiem wam, że ma swój urok. Jakby gdzieś tam w taki fajny retro placyk sobie gdzieś za domem położył, to powiedzmy, ale zobaczcie, że ta czerwona kostka, ta kolor elewacji, tak trochę to pasuje. Obrzeża były omyłkowo, czy przez pomyłkę, czy nie wiem, czy za dużo mieliśmy ich, już teraz nie pamiętam. Wyszły czerwone, już tak zostały, bo kostka jest powiedzmy czerwona, kiedyś była czerwona. Lepiej nie są czerwone niż kupować szare. Mogły tu być rozbiórkowe z powrotem szare, ale mieliśmy nowych sporo, więc zostawiliśmy te nowe. I patrzcie uważnie, bo będziemy kończyć. Przód tam robiliśmy, wiadomo, tam walczyliśmy, tam jeszcze na chwilkę wrócimy, bo tam jeszcze coś tam doszło, więc będziemy tu jeszcze z przodu coś tam działać. Ale tutaj kurnik mamy ogarnięty, czyli... Ale to nie koniec, bo będziemy jeszcze tą kostkę kłaść. Tak po ułożeniu to wyglądało, tak po zmyciu. Zaraz po zmyciu taka czysta, taka powiedzmy dla oka ładniejsza. I tak to wygląda. A ta tarcza wyła do księżyca, jak chcieliśmy tę kostkę. Okrąg, w którym działamy. Fajnie, że byliście. Dzięki za dziś. To co? Do następnego. Na razie.